Cześć, witajcie na kanale Giełdowy Fighter w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co się dzieje aktualnie na rynkach. Każdy raczej tutaj, co interesuje się giełdą, widzi, co dzieje się na indeksach, na różnych giełdach, więc dzisiaj sobie postaramy to troszkę przeanalizować i zobaczymy, czy aktualne wyceny, czy aktualne ceny na giełdzie to jest okazja w długim terminie, czy może jednak nie do końca, jeszcze będą większe spadki. Więc postaramy sobie dzisiaj tutaj porozmawiać na ten temat. Zaczynamy oczywiście od informacji, że wszystkie zawarte w tym materiale informacje są wyłącznie moimi osobistymi przemyśleniami i nie stanowią porady inwestycyjnej ani rekomendacji. Każdy podejmuje decyzje inwestycyjne samodzielnie na podstawie własnych analiz oraz przemyśleń. No dobrze, w takim razie przejdźmy sobie, co tu się wydarzyło chociażby na indeksie S&P 500. Weźmiemy sobie tutaj w pierwszym wykresie zakres od 20 lutego. Dlaczego tego dnia? No bo wtedy były te szczyty, jeżeli chodzi na amerykańskich indeksach, zarówno Nasdaq, jak i S&P 500. I zobaczmy, co tu się wydarzyło właśnie od 20 lutego do tutaj aktualnie początku kwietnia. Więc widzimy stopa zwrotu minus 17,5, nawet bliżej już minus 18% na S&P 500. 20 właśnie lutego indeks S&P 500 osiągnął rekordowy poziom na 6147. Następnie w marcu zaczęło się wprowadzanie przez prezydenta Donalda Trumpa nowych taryf celnych. Wywołane tutaj zostały obawy o recesję. No i tutaj zaczęły właśnie w drugiej połowie, szczególnie marca, te spadki być coraz bardziej widoczne. I tutaj widzimy 31 marca, końcóweczka samego marca, S&P 500 zakończył miesiąc na poziomie około 5600 punktów. Natomiast już 4 kwietnia indeks spadł do poziomu 5074 około. Przejdźmy sobie do kolejnego wykresu. Tu już mamy kilka indeksów, między innymi kolorem pomarańczowym Nasdaq 100, S&P 500 kolorem niebieskim i nasz WIG tutaj polski na kolor różowy. I również wzięliśmy sobie ten sam zakres czasowy. I jak nam się to przedstawia, no Nasdaq już powyżej 20%, powyżej 21% spadki właśnie od tego szczytu. S&P 500 tutaj, jak wspominaliśmy, powyżej 17%, no i WIG, tak naprawdę WIG przez większość tego czasu rósł, natomiast no ten ostatnie 2-3 sesje, czy nawet ostatni tydzień, no spowodowało, że jednak cały nasz WIG również znalazł się na minusie względem tego 20 lutego. Jest to spadek rzędu 4%, więc widzimy dużo mniejsze spadki, więc ta nasza polska giełda była i zachowywała się lepiej niż amerykańskie indeksy. No i spójrzmy sobie, co nam mówią te spadki, jeżeli weźmiemy cenę do zysku na S&P 500. Jakie tutaj mamy poziomy? Aktualne poziomy wskazują nam około 24-25 cena do zysku na S&P 500 i są to poziomy większe niż długoterminowa średnia, bo tutaj długoterminowa średnia na S&P 500 mówi nam około 20, takim długim, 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 mówimy o bardzo długim terminie. Natomiast no ostatnio jak tu weźmiemy chociażby 10 lat, no to raczej ten indeks nam się zachował tu około 20, nawet do 36, 7 sięgając w szczycie. No aktualnie ten poziom około 24-25 to są poziomy z około 2018 roku, z okresu pandemii, czy także, no tu akurat w 2022, kiedy przyszła nam ta bessa, no to był ten wskaźnik właśnie w okolicach 20, czyli tej długoterminowej średniej. No aktualnie no widzimy, jest to na poziomie około 25, więc na pewno te przeceny były znaczące, ale czy to mówimy, że już jest koniec tych spadków? No tego oczywiście nie wiemy. Patrząc w długim terminie, jeśli wasz horyzont inwestycyjny jest długoterminowy, przynajmniej kilkuletni, to aktualne poziomy wycen mogą być atrakcyjne dla inwestorów długoterminowych, natomiast jeżeli wasz horyzont inwestycyjny wynosi kilka miesięcy, czy nie wiem, maksymalnie około roku, no to aktualne jeszcze poziomy wyceny mogą nie być atrakcyjne, jeżeli mówimy o tak krótkim horyzoncie czasowym, bo nie wiemy, czy te spadki dopiero się zaczynają, czy już zmierzają ku końcowi, więc absolutnie tutaj, jeżeli chodzi o krótkoterminowość, przy tej niepewności na rynku nie możemy absolutnie być niczego pewni. No dobrze, więc przejdźmy sobie do takiego podsumowania. Obecna sytuacja rynkowa. W Stanach Zjednoczonych spadki indeksów, jakie widzieliśmy chociażby na wykresie S&P 500, sugerują na pewno zwiększoną niepewność, co jest również często okazją dla inwestorów długoterminowych. Wskaźniki wyceny, cena do zysku, zaczynają zbliżać się do historycznych średnich. No i oczywiście to czyni wiele spółek już naprawdę atrakcyjnie wycenionych. Sektor technologiczny, może nie możemy mówić, że tu był przewartościowany, lecz na pewno był, albo przynajmniej niektóre spółki były naprawdę mocno rozgrzane. I teraz może być ten moment na selektywne zakupy, zwłaszcza w tych firmach, które mają naprawdę solidne fundamenty, No i tutaj na pewno są obawy o recesję, a przynajmniej spowolnienie gospodarcze. No i to właśnie może przyczynić się do jeszcze większych spadków. Co do tutaj na przykład rynku europejskiego, niższe wyceny oczywiście niż w USA. W Europie są to często w okolicach 12 a 16 cena do zysku dla całych indeksów. Oznaczać może oczywiście większy tam margines nasz bezpieczeństwa. Natomiast no, słabsze tempo wzrostu i jeszcze napięcia geopolityczne tutaj ciągną ten rynek w dół. Jeśli na pewno by się ta sytuacja chociażby geopolityczna unormowała, albo przynajmniej zawieszenie byłoby broni, na pewno ten rynek europejski mocniej by na to zareagował. No i teraz te cła, jak one mogą wpłynąć na rynek? No, bezpośredni wpływ oczywiście wyższe cła równa się wyższe koszty importu, obniżona marża zysku, niższe zyski, no i co za tym idzie, niższe również ceny akcji. Firmy uzależnione od komponentów z zagranicy, no tutaj przede wszystkim przemysł, motoryzacja i część technologii mogą właśnie na tym mocno ucierpieć. No i ta niepewność polityczna. Cło często prowadzą właśnie do odwetu. No tutaj chociażby mamy już cła odwetowe z Chin i to właśnie przez to ten rynek tak mocno spadł, co wprowadza jeszcze większą nieprzewidywalność i zniechęca po prostu inwestorów instytucjonalnych. No i rynek nienawidzi niepewności. Jeśli rośnie nam zmienność, kapitał ucieka w bezpieczniejsze aktywa. Jeśli cła przekładają się na ceny końcowe, na przykład w elektronice, w samochodach, no oczywiście konsumpcja spada, co również uderza to nie tylko w dane firmy, ale co również całą gospodarkę, no bo jeżeli więcej wydamy pieniążków, na przykład chociażby na samochód, które są teraz obłożone dodatkowymi cłami, no to mniej tych pieniędzy nam zostaje na inne zakupy, przez co właśnie ta konsumpcja może spaść. Jeszcze krótkie dwa słowa. Jeśli jesteśmy właśnie tym długoterminowym inwestorem, nasz horyzont inwestycyjny wynosi przynajmniej kilka lat. Obecna korekta może być okazją do kupowania tych wysokiej jakości spółek właśnie po niższych cenach. Natomiast jeśli mamy krótszy horyzont czasowy, no tutaj na pewno musimy zachować ostrożność, bo nie możemy wykluczyć ryzyko dalszych spadków i niestabilności geopolitycznej. No jest to niestety, ale bardzo realny scenariusz w dalszym ciągu. W dzisiejszym odcinku to było wszystko. Dziękuję bardzo za to, że wytrwaliście ze mną do końca. Dajcie znać w komentarzu, jakie jest wasze zdanie na temat aktualnej sytuacji, czy już inwestujecie, czy jednak czekacie z kapitałem, albo może już macie większość ulokowanych środków i po prostu daną sytuację chcecie wykorzystać właśnie do uśredniania sobie zakupów. Zachęcam również do zostawienia lajka, zasubskrybować kanał, abyście nie przegapili kolejnych odcinków i do usłyszenia. Pozdrawiam. Cześć.